Cześć kochani, witam na kanale Przebudzeni. Z przyjemnością zapraszam do wysłuchania mojego tłumaczenia jednej z audycji radiowych, które prowadził Neville Goddard. Dziś przedstawiam audycję Jak używać swojej wyobraźni. To początek naszej podróży z tym formatem, więc zapraszam do subskrypcji tego kanału, abyście nie pominęli kolejnych interesujących materiałów. A teraz zaczynamy. Neville mówi: Celem tego nagrania jest pokazanie Ci, jak wykorzystać swoją wyobraźnię, aby osiągnąć każde pragnienie. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy z twórczej mocy wyobraźni i zawsze podporządkowuje się faktom, przyjmując życie takim, jakie jest w świecie zewnętrznym. Jednak kiedy odkryjesz tę twórczą moc w sobie, odważnie potwierdzisz wyższość wyobraźni i podporządkujesz jej wszystkie rzeczy. Kiedy człowiek mówi o Bogu w człowieku, nie zdaje sobie sprawy, że ta moc, nazywana Bogiem w człowieku, to wyobraźnia człowieka. To jest twórcza moc w człowieku. Nie ma nic na tym świecie, co nie byłoby plastyczne jak glina garncarza pod dotykiem kształtującego ducha wyobraźni. Pewnego razu powiedział mi jeden człowiek: wiesz, Neville, uwielbiam słuchać, jak mówisz o wyobraźni, ale gdy to robię, nieuchronnie dotykam krzesła palcami i wciskam stopy w dywan, by utrzymać poczucie rzeczywistości i głębi rzeczy. Niewątpliwie on nadal dotyka krzesła palcami i wciska stopy w dywan, ale pozwól, że opowiem Ci historię o kimś, kto nie dotykał palcami i nie wciskał stopy w podłogę tramwaju. To historia młodej dziewczyny, która miała 17 lat. Była to Wigilia Bożego Narodzenia. A ona była smutna, ponieważ w tym roku straciła ojca w wypadku i wracała do domu, który był pusty. Nie miała żadnych umiejętności, więc zdobyła pracę jako kelnerka. Było już dość późno, Wigilia, padał deszcz, a tramwaj był pełen śmiejących się chłopców i dziewczyn wracających do domu na świąteczne wakacje. Ona nie mogła ukryć łez. Na szczęście dla niej, jak powiedziałem, padał deszcz, więc wystawiła twarz ku niebu, aby pomieszać swoje łzy z deszczem. A potem, trzymając poręcz tramwaju, zrobiła coś takiego. To nie deszcz, to mgła morska. To nie sól moich łez, to sól morza we wietrze. To nie San Diego, to statek i płynę do zatoki w San Diego. I poczuła rzeczywistość tego, co sobie wyobraziła.
Po zakończeniu podróży, 10 dni później, dziewczyna otrzymała list od firmy w Chicago, która informowała, że jej ciotka kilka lat wcześniej, gdy wypłynęła do Europy, złożyła tam depozyt w wysokości $3000 z instrukcją, aby w przypadku jej śmierci pieniądze te miały zostać przekazane jej siostrzenicy. Otrzymali właśnie informację o śmierci ciotki i działali zgodnie z jej instrukcjami. Miesiąc później dziewczyna popłynęła do San Diego. Kiedy przybyła do zatoki, była to już późna noc, a wiatr niósł zapach soli morskiej. Nie padał deszcz, ale w pobliżu była mgła. I poczuła dokładnie to, co czuła miesiąc wcześniej w tramwaju. Cały ten zapis to technika. Chciałbym pokazać Ci dzisiaj, jak wprowadzić swoją cudowną wyobraźnię w uczucie spełnionego pragnienia i pozwolić, by pozostała tam, a potem zasnąć w tym stanie. Obiecuję Ci, że z mojego doświadczenia wynika, iż zrealizujesz stan, w którym zasypiasz. Jeśli potrafisz naprawdę poczuć się, jakbyś był w sytuacji spełnionego pragnienia i pozostaniesz w tym stanie, aż zaśniesz, poczujesz, jak wchodzisz w ten stan i pozostaniesz w nim, nadając mu wszystkie cechy rzeczywistości, wszystkie zmysłowe szczegóły prawdziwego doświadczenia. Gdy to zrobisz, spokojnie zaśniesz, a w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał, znajdziesz się w serii wydarzeń prowadzących cię do realizacji tego stanu. Teraz oto praktyczna technika. Pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, to wiedzieć dokładnie, czego chcesz w tym świecie. Kiedy będziesz wiedział, czego dokładnie chcesz, stwórz jak najżywsze przedstawienie tego, co widziałbyś, czego dotykałbyś, co robiłbyś i jak fizycznie poruszałbyś się w takim stanie. Na przykład, jeśli chciałbym domu, ale nie miałbym pieniędzy, nadal wiedziałbym, czego chcę. Bez względu na wszystko stworzyłbym jak najżywsze przedstawienie domu, który bym chciał, ze wszystkim, co chciałbym w nim mieć. A potem, tej nocy, gdy będę kładł się do łóżka, w stanie półsnu, w stanie między snem a jawą, wyobrażałbym sobie, że jestem w takim domu.
Że gdybym zszedł z łóżka, stanąłbym na podłodze tego domu. Gdybym opuścił ten pokój, wszedłbym do pokoju obok w moim wyimaginowanym domu. A podczas dotykania mebli i czucia ich solidnej rzeczywistości, podczas poruszania się z jednego pokoju do drugiego, zasypiałbym w tym stanie. Wiem, że w sposób, którego nie potrafiłbym świadomie zaplanować, zrealizuję mój dom. Widziałem, jak to działa wiele razy. Jeśli chciałbym awansu w mojej pracy, zapytałbym siebie, jakie dodatkowe obowiązki bym miał, gdybym otrzymał ten awans, co bym robił, co bym mówił, co bym widział, jak bym działał. A potem w mojej wyobraźni zacząłbym widzieć, dotykać i robić to, co robiłbym na zewnątrz, gdybym rzeczywiście był na tym stanowisku. Jeśli pragnąłbym znaleźć partnera życiowego, poszukując wspaniałej dziewczyny lub wspaniałego mężczyzny, co bym faktycznie robił? Co by wskazywało, że go znalazłem? Na przykład, gdybym teraz był kobietą, jedną rzeczą, którą na pewno bym zrobił, byłoby noszenie pierścionka ślubnego. Wziąłbym swoje wyobrażone ręce i poczuł ten pierścionek, który wyobrażam sobie, że tam jest. Czuję to i czuję to, aż wydaje mi się to solidne i rzeczywiste. Nadaję temu wszelką sensoryczną wyrazistość, jaką tylko potrafię nadać czemukolwiek. I podczas gdy czuję swój wyimaginowany pierścionek, co oznacza, że jestem zamężna, zasypiam. Ta historia jest nam opowiedziana w Pieśni nad Pieśniami lub Pieśni Salomona. Mówi się tam: w nocy na moim łożu szukałam tego, którego dusza moja kocha. Znalazłam tego, którego dusza moja kocha. I nie wypuściłam go, aż zaprowadziłam go do domu matki swojej, do komnaty tej, która mnie poczęła. Jeśli wziąłbym ten piękny poemat i przełożył go na nowoczesny język, na język praktyczny, brzmiałoby to tak. Siedząc w moim fotelu, poczułbym się w pełni w sytuacji spełnionego pragnienia i czując się w tym stanie, nie pozwoliłbym mu odejść. Utrzymałbym ten nastrój przy życiu, a w tym nastroju zasnąłbym. To jest jak zabranie tego do komnaty matki, do komnaty tej, która mnie poczęła.
Wiesz, ludzie są całkowicie nieświadomi tej fantastycznej mocy wyobraźni. Ale kiedy człowiek zaczyna odkrywać tę moc w sobie, już nigdy nie odgrywa tej roli, którą wcześniej pełnił. Nie wraca do tego, by stać się tylko refleksyjnym życiem. Od tego momentu jest sprawcą życia. Sekret polega na tym, aby skoncentrować swoją wyobraźnię na uczuciu spełnionego pragnienia i pozostać w nim, bo w naszej zdolności do życia w uczuciu spełnionego pragnienia leży nasza zdolność do życia pełnią życia. Większość z nas boi się wyobrażać sobie, że jesteśmy ważnymi i szlachetnymi osobami, pewnymi swego wkładu w świat, po prostu dlatego, że w momencie, kiedy zaczynamy przyjmować to założenie, rozum i nasze zmysły zaprzeczają prawdzie tego założenia. Wydaje się, że jesteśmy w uścisku nieświadomego impulsu, który sprawia, że desperacko trzymamy się świata znajomych rzeczy i opieramy się wszystkiemu, co zagraża oderwaniu nas od tych znajomych, pozornie bezpiecznych rzeczy. Ale apeluję do ciebie, abyś spróbował. Jeśli spróbujesz, odkryjesz tę wielką mądrość starożytnych, ponieważ przekazali ją nam w swych dziwnych, cudownych, symbolicznych formach. Niestety, ty i ja źle zinterpretowaliśmy ich opowieść i wzięliśmy je za historię, gdy oni zamierzali je przekazać jako instrukcję, jak po prostu osiągnąć każdy cel. Widzisz, wyobraźnia łączy nas wyłącznie ze światem stanów. Te stany istnieją, ale obecne teraz, są obecne teraz, ale są tylko możliwościami, dopóki o nich myślimy. Stają się one przytłaczająco rzeczywiste, kiedy myślimy z nich i w nich trwamy. Wiesz, jest ogromna różnica między myśleniem o tym, czego chcesz w tym świecie, a myśleniem z tego, czego chcesz. Pozwól, że opowiem ci, kiedy po raz pierwszy słyszałem o dziwnej i cudownej mocy wyobraźni. Było to w 1933 roku w Nowym Jorku. Stary przyjaciel mi o tym opowiedział. Otworzył 14 rozdział Ewangelii Świętego Jana i przeczytał. W domu mego ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, znowu przyjdę i wezmę was do siebie, abyście byli tam, gdzie ja jestem.
Wyjaśnił mi, że ten centralny bohater Ewangelii to ludzka wyobraźnia, a to mieszkanie to nie jest miejsce w niebiańskim domu, ale po prostu moje pragnienie. Jeśli stworzę żywą reprezentację stanu, który pragnę, a potem wejdę w ten stan i będę w nim trwać, to zrealizuję go. W tamtym czasie chciałem się udać na wyspę Barbados na Karaibach, ale nie miałem pieniędzy. Wyjaśnił mi, że jeśli tej nocy, gdy będę spał w Nowym Jorku, przyjmę, że śpię w domu mojego ziemskiego ojca na Barbadosie i zasnę w tym stanie, zrealizuję moją podróż. Wziąłem go za słowo i próbowałem tego przez miesiąc, noc po nocy. Gdy zasypiałem, przyjmowałem, że śpię w domu mojego ojca na Barbadosie. Pod koniec tego miesiąca otrzymałem zaproszenie od rodziny, by spędzić zimę na Barbadosie. Wyruszyłem na Barbados w pierwszej części grudnia tego roku. Od tego momentu wiedziałem, że odnalazłem tego Zbawiciela w sobie. Stary człowiek powiedział mi, że to nigdy nie zawiedzie. Nawet po tym, jak się to wydarzyło, trudno mi było wierzyć, że to zdarzyłoby się w każdy inny sposób. Tak dziwne jest to całe doświadczenie, że zaczynasz czuć, że to i tak by się stało, a potem szybko wracasz do tej cudownej chwili i łatwo zapominasz, że to naprawdę działa. Nigdy mnie nie zawiodło. Jeśli tylko nadam nastrój, wyobrażony nastrój, sensoryczną wyrazistość, mogę opowiedzieć niezliczone historie o tym, jak to działa. Ale w istocie to jest proste. Po prostu wiesz, czego pragniesz. Kiedy wiesz, czego chcesz, myślisz o tym, ale to nie wystarczy. Musisz teraz zacząć myśleć z tego. Jak mogę myśleć z tego? Siedzę tutaj i chcę być gdzie indziej. Jak mogę, siedząc tutaj fizycznie, umieścić się w wyobraźni w punkcie przestrzeni oddalonym od tego pokoju i uczynić to rzeczywistym dla mnie? Całkiem łatwo. Moja wyobraźnia łączy mnie wewnętrznie z tym stanem. Wyobrażam sobie, że naprawdę jestem tam, gdzie chcę być. Jak mogę stwierdzić, że tam jestem? Jest tylko jeden sposób, by to udowodnić.
Co człowiek widzi, kiedy opisuje swoje otoczenie, zależy od niego samego. To, jak świat wygląda, zależy od tego, skąd obserwuję. Więc jeśli opisuję mój świat w kontekście punktu przestrzeni, który wyobrażam sobie, że zajmuję, to muszę tam być. Nie jestem tam fizycznie, nie, ale jestem tam w mojej wyobraźni. A moja wyobraźnia to moja prawdziwa istota. I tam, gdzie idę w wyobraźni i uczynię to rzeczywistym, tam pójdę również w ciele. Kiedy w tym stanie zasypiam, to już jest zrealizowane. Nigdy tego nie widziałem, nigdy nie widziałem, żeby to zawiodło. Więc to jest prosta technika, jak używać swojej wyobraźni do realizacji każdego celu. To bardzo zdrowe i produktywne ćwiczenie dla wyobraźni. Cóż, co powinieneś robić codziennie? Codziennie przeżywaj dzień na nowo, tak jakbyś chciał, aby się on wydarzał. Przepracuj sceny, aby dostosować je do swoich ideałów. Na przykład załóżmy, że dzisiejsza poczta przyniosła rozczarowujące wiadomości. Popraw list w myślach, przepisz go i spraw, by odpowiadał wiadomościom, które chciałbyś otrzymać. Albo załóżmy, że nie otrzymałeś listu, którego pragnąłeś. Napisz sobie taki list i wyobraź sobie, że go otrzymałeś. Pozwól, że opowiem Ci historię, która miała miejsce w Nowym Jorku. W mojej publiczności siedziała pewna pani, która słuchała mnie już niezliczoną ilość razy i opowiadałem historię o poprawianiu rzeczywistości. Ten człowiek, nie znając mocy wyobraźni, idzie spać pod koniec dnia zmęczony i wyczerpany, przyjmując za ostateczne wszystkie wydarzenia dnia. A ja staram się pokazać, że człowiek powinien w tym momencie przed snem przepisać cały dzień i sprawić, by pasował do dnia, który chciałby przeżyć. Oto sposób, w jaki pewna pani mądrze użyła tej zasady poprawiania rzeczywistości. Okazało się, że 2 lata temu została wyrzucona z domu swojej synowej. Przez 2 lata nie było żadnej korespondencji. W tym czasie wysyłała swojemu wnukowi co najmniej 20 prezentów, ale żaden z nich nie został nigdy potwierdzony. Po wysłuchaniu historii o poprawianiu rzeczywistości zrobiła to, co opowiem. Kiedy kładła się spać, mentalnie napisała 2 listy.
Jeden wyobraziła sobie, że pochodzi od jej wnuka, a drugi od synowej. W tych listach wyrażano głęboką miłość i zdziwienie, dlaczego nie odwiedziła ich wcześniej. Robiła to przez 7 kolejnych nocy, trzymając w wyobraźni list, który wyobraziła sobie, że otrzymała, i czytając te listy w kółko, aż wywoływały w niej satysfakcję, jakby je naprawdę otrzymała. Potem zasypiała. 8 dnia otrzymała list od swojej synowej, a w środku <laughs> znajdowały się dwa listy. Jeden od wnuka, a drugi od synowej. Praktycznie duplikowały one wyobrażone listy, które ta babcia napisała do siebie 8 dni wcześniej. Ta sztuka poprawiania rzeczywistości może być używana w każdej dziedzinie życia. Weźmy na przykład sprawę zdrowia. Załóżmy, że jesteś chory. Wyobraź sobie w swojej wyobraźni obraz przyjaciela, na twarzy którego widzisz wyraz, który sugeruje, że widzi w tobie to, co chcesz, by widział cały świat. Wyobraź sobie, że mówi ci, że nigdy nie widział cię w lepszej formie, a ty odpowiadasz, nigdy nie czułem się lepiej. Załóżmy, że masz kontuzjowaną stopę, wtedy zrób to. Mentalnie stwórz sytuację, która sugeruje, że chodzisz, że robisz wszystkie rzeczy, które byś robił, gdyby stopa była zdrowa. I rób to w kółko, aż przybierze to cechy rzeczywistości. Kiedy w swojej wyobraźni robisz to, co chciałbyś zrobić w rzeczywistości, robisz to również w rzeczywistym świecie. Jedynym wymaganiem jest wzbudzenie swojej uwagi w taki sposób i o takiej intensywności, by stać się całkowicie pochłoniętym w procesie poprawiania rzeczywistości. Doświadczysz rozszerzenia i wyostrzenia zmysłów. Dzięki temu ćwiczeniu wyobraźni, a ostatecznie osiągniesz wizję w świecie wewnętrznym. Obfite życie, które nam obiecano, jest nasze, by je teraz przeżyć, ale tylko wtedy, gdy poczujemy, że nasza wyobraźnia jest naszym twórczym ja. Wytrwała wyobraźnia skoncentrowana na uczuciu spełnionego pragnienia jest sekretem wszystkich udanych działań. To jedyny sposób na spełnienie intencji. Każdy etap postępu człowieka jest osiągany przez świadome, dobrowolne ćwiczenie wyobraźni. Wtedy zrozumiesz, dlaczego wszyscy poeci podkreślali znaczenie kontrolowanej, wyrazistej wyobraźni.
Posłuchaj tego wiersza wielkiego Williama Blake'a. W swoim własnym sercu nosisz swoje niebo i ziemię, a wszystko, co widzisz, choć wydaje ci się na zewnątrz, jest wewnątrz twojej wyobraźni, w której ten świat śmiertelności jest tylko cieniem. Spróbuj, a i ty udowodnisz, że twoja wyobraźnia jest tym. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego nagrania. Zapraszam do wysłuchania kolejnych audycji. Jeśli uznasz ten materiał za wartościowy, zachęcam do subskrypcji tego kanału. Daj proszę łapkę w górę, udostępnij film znajomym i podziel się w komentarzu, co próbujesz manifestować, co chciałbyś zamanifestować w swoim życiu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.